W siódemce będą kolczyki, a ponieważ Patrycja lubi czarny najbardziej ze wszystkich kolorów, kupiłam jej różowe. No bo my z Laurą lubimy różowe, nie? No, a to jest od nas kalendarz, więc coś musi być też takiego naszego. Więc różowe, takie wiecie, duże i długie, jak to Nelusia lubi najbardziej. Spakowana siódemka. Dzień siódmy. O. Dwie szklaneczki z choineczkami w środku. Proszę bardzo. Siódemeczka. W ósemeczce mam tak pięknie zapakowane, więc muszę to delikatnie otworzyć. Dwie dynie. Patrycja to jest totalna jesieniara, więc dwie dynie. Takie nie za duże. Solniczka i pieprzniczka. O, takie urocze. Fajniutkie. Więc one są w takim pudełeczku. Także łatwo będzie zapakować. Z tych dyniek zrobiłam cukierka. Tak. Dzień ósmy. Ósemeczka stoi tu, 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 tu wysoko. Pokażę Wam od razu kartkę, bo to jest bardzo ciekawe. I akurat tutaj jest taka, wiecie, że mogę Wam pokazać, proszę bardzo. Kolor dobrany do salonu to pierwsza rzecz kupiona do tego kalendarza w połowie grudnia 24. Kilka razy ledwo uszła z życiem przy burzy. Kolor mojego salonu to błękit. Sprawdzamy, co to jest. Już widzę, że jest to futerkowa choineczka. Czyli mam teraz dwie choinki. O, tu widać, że ona jest taka, i to też nie jest do końca ten kolor, ale ona jest taka właśnie brudno-niebieska. W dziewiątce będzie dziadek do orzechów. Fajny, podoba mi się. Dziadek spakowany. Dzień dziewiąty. Dziewiąteczkę mam tu. Metalowa puszeczka. Nawet na pewno. Bo mam na razie małą. Otwieramy. Jak już to zaczęłam.
Proszę bardzo, jakie ładne. Merry Merry. Bombki oczywiście, myszki Miki. Uwielbiam Miki Mini. I powiem Wam, że bardzo podobne, znaczy w sensie no nie takie same, ale podobne, też już od Patrycji dostałam w zeszłym roku. <laughs> Tylko no na moją choinkę one są za wielkie. Wystarczy, że już tu dynda świnia, nie? I hamburger. <laughs> I na górze aniołek. No, więc w przyszłym roku, jak już będzie większa choinka, to na pewno będą wisieć. Dziesiątka u mnie to będzie Burza, czyli pies Patrycji. No i to jest rzeczywiście burza, więc kupiłam jej szarpak. Ale żeby nie było, wzięłam dwa. Bo burza to burza i jakby zje dwa na pewno. Więc dziesiątka jest dla burzy. Dziesiąteczka, czyli zestaw dla burzy spakowany. Dzień 10, już tu przygotowane, częściowo otwarte, bo się dzidzia dorwała, ale chyba wyczaiła, bo to jest coś dla niej. Już sprawdzamy, patrzymy. Są to rybki do łowienia, drewniane, na magnesik. Tu nic nie ma ciekawego, proszę. Ewidentnie okienko laurkowe. Okienko numer 11. Trochę czarów, trochę magii, bo Patrycja to słodka wiedźma i to już od wielu, wielu lat. Więc nie mogło też zabraknąć takich, wiecie, wiedźmowych akcentów. Akurat w tym wypadku to chyba bardziej takie czarodziejskie. No ale już nie będę tu wkręcać mocno. Dwie różdżki, solniczka i pieprzniczka. Tak, wiem, już były, ale tamte to takie, wiecie, bardziej na stół, a te takie po prostu do garnuszka. No urocze. Jedenastka zapakowana. Dzień 11, już coraz mniej prezentów, ale 11 to 12, więc tu gdzieś 11. Mam cię. Proszę. Sprawdzamy, coż tu jest. Dyfuzor zapachowy. Czerwone owoce. Dobrze widzę? Dobrze widzę czerwone owoce. 11.
Dwunastka będzie taka do sprzątania, bo jest to taka mokra gąbka. Ja je bardzo lubię do kurzu, więc taka gąbeczka. I takie skrobaki bardziej, bo to już jest takie mocno twarde, więc myślę, że to bardziej takie skrobaki z serduszkową dziurką. Więc zestaw do sprzątania. Zapakowana dwunastka. Dzień 12, połowa kalendarza. Dwunastka była tu. Sprawdzamy, co jest w środeczku. Dubajski wafel. I do takiej bryloczek, chyba do kluczy, coś takiego. Takie różowe i skarpeteczka. Patrysiu. Chociaż nie wiem, jak to założyć mam. W sensie to. Jakoś ogarnę. Dwunastka.